Elo, wbijamy tutaj yy, misję. No niestety tutaj nie możemy, ale... O, Rico możemy pograć, więc pogramy Rico. Yy, wyzwanie mamy takie. Yy, zostałem z nami, tutaj wygrać trzy razy Rico. Zaraz. Sorry, no niestety, no musiałem chwilę zatrzymać, ale teraz możemy grać. Gramy trzy rundki Rico. No i zaczynamy. O, już chyba mnie jeden ogląda. Pozdro. Który mnie oglądał przed chwilą, nie wiem, może przez przypadek. No, o, tutaj, o, uwaga, tutaj, o nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dam radę, ściszę muzyczkę. Ej, sorry, bo... Hej, o, ściszyłem muzyczkę, no. I Shelly, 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 Shelly. Nie będę ulta robić. O, tu już mogę. O nie, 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 nie mogę przegrać, to jest najgorsze. Rico za bardzo nie gram. Jedynie z kolegami tam, ale to tak rzadko. No, okej, jest Colt. No, zobaczmy. Przepraszam. Bo ten... No, ale no. Gramy. Znaczy, no... Nie wiem jak... Napiszcie w komentarzach, czy się cieszycie z update'a, bo daję tak, tak... Trochę fajnie, ale trochę tak średnio. Kurde, nie udało mi się. No trudno. No trudno. No trudno, nie udało mi się. No wbijemy. Zobaczmy. A jednak wygrać trzy. Aha. Wgra, wy, wygra. Aha, okej, rozumiem. Tak jest w Brawl Starsie, ale no kto się cieszy w komentarzach nie napisze. Kto się cieszy z update'a. Kto się cieszy z update'a w Brawl Stars, to napisze jeden, a ten kto się tak średnio cieszy dwa, a trójka, że się nie cieszy, bo ja tak średnio, więc ja by dał dwójkę. Te skrzynki, że tu się tak długo zbiera. Na Megaboxa by chociażby dali sto trzydzieści, a na Big Boxa sto dwadzieścia. O nie, tu bo. O nie, tu bo, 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 zabić bo. Słaby był. Jeszcze się nazywał Bros. A, sorry, ja gram na innym koncie. Zauważcie.
I nie spodziewałem się tego. To jest kogoś inne konto, to jest mojej siostry, ale następnym razem wezmę swoje konto. Tak dzisiaj zróbmy na Kindze koncie, a jutro, a następnym razem będzie mój.
Mam dać mi tosty,
Tutaj się nie słuchajcie.
mycinkę i potem te tosty.
Ten o, o penny, penny, penny. Ja tutaj, tutaj nie liczcie tutaj na moim koncie, bo ja mam siedem tysięcy na moim koncie, a to nie jest moje konto, jak coś.
Lepsze.
Ale no wbijmy misję na koncie. Najwyżej będzie wbi wbijam misję, o, że wbijam misję, o po prostu. Bo no co, no, warto wbijać. Nie misja. O jeden, no niestety jeszcze dwa winy.
No.
No chyba ten film będzie trwać około dziesięć, a może dwanaście minut.
Mm.
Dzisiejszy, no. Mm, tutaj będziemy nagrywali o grach, live będą o grach, tylko musiałbym zrobić. No to jeszcze trochę i będę miał aplikację. No i co bym mógłbym powiedzieć, no praktycznie hmm, nic ciekawego, ale no zachęcam, żebyście wbijali na live'a albo na Discorda. Dzisiaj wam napiszę, napiszę ci jaki link, czy zaproszenie będziecie mieli w opisie. Czemu nie zabiłem Maxa? Trzeba go zabić chociaż. Widzicie? No i zabije mnie, no to ja uciekam. Trzy pary tuby, a on jeden, no ale on ma... Ale ja mam więcej życia, a on więcej zadaje, szybciej. No. O nie, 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 nie. Oby, oby było drugie, nie? Niestety. O, jest chociaż drugie i ostatnie i chyba zakończymy szybciej. To jest taki krótki odcinek, że wbijamy. W kolejnym odcinku będzie, będzie to w środę bodajże. Ja to nagrywam dzisiaj, wrzucę na dzisiaj o tak osiemnastej, ale o godzinie tak gdzie jutro nagrywam z kolegą, nie wiem o której. Tu jest Spike. I no, no i no co mogę zrobić, no.
I będą openingi na live'ach, no, będzie różnie, ale wspominając o tym, o tym odcinku, to że no, o tym odcinku, że z kolegą będę grał jutro, a pojutrze będę grał, znaczy nie, wrzucę o, na kanał, no. Bijać na Piotrka Posadznego, ma piętnaście dopiero subskrypcji, nagrywamy tam rapy, tam jest sprzytka szesnastka, challenge. No, jedziemy. O, ale Shelly słaba, nie? Poddając się. Choć strzelam na daleko, ale nie strzelam aż tak daleko, ale... To kolejny Rico. On ma wyższą rangę, czekaj, czy jakby go tu trafić? Trafiłem! O nie, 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 nie. Nie, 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 ale blisko. No. Nie wbiłem do końca, niestety. A zawbijemy. Może nie na moim koncie, ale mojej siostry. No. E, tutaj bita chyba, jakbyście się pytali, czemu wrzucam bita, bo akurat nie miałem kanału, akurat założyłem. No, kanał miałem dawno. Ale dopiero za tydzień albo dwa tygodnie i będzie rap. Drugi rap będzie mój na kanale Piotrka. Będzie jeszcze nas trzech. No i znowu. Jeszcze dziesiąte miejsce, najgorzej. Minus. Jakbyście chcieli ze mną grać, to, to, no, no to w opisie będziecie mieli e, dwa do Discorda. E, Standard dwa. O, to jest gra podobna do C S G O. I tam dla, można stworzyć lobby i wiecie, i no i się gra z znajomymi. No. O kurczaki. No. No i można powiedzieć, że można powiedzieć, no czasem nie umiem się przesłowić. Znaczy nie się przesłowić, tylko powiedzieć do końca zdania, ale No. Także na Discorda, no tam możecie pobrać na sklep Play, albo że nie macie z-, usługi zgodnie z tym, to albo będziecie mieli przez, y, y, przez neta, albo w takiej jednej apki. Z takiej jednej aplikacji, ona się nazywa y, Aptoide. I niektóry z, któryś z was y, na przykład jakby grał w Minecraft albo coś, no to musiałby wiedzieć, że, yy, że Aptoide, że chciał na telefonie, nie? I tyle. No i znowu tu Colt jest, nie? Ja go nie zabiję. Nie, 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 nie. O. Jackie. Okej, zabiłem Colta. Ci tak było blisko. No. No to jest to, że no... Ja gram z kolegami, to jest tak, nie? Jeszcze takie minuta, dwie, no. Tą rundę wygrałem. Czyli zaraz zakończymy film. No. Ja twarz pokazuję. Jakbyście... Nie no, na Q and A, bo za niedługo będzie Q and A. Za niedługo będzie Q and A, że odpowiadam na wasze pytania, albo że mogę powiedzieć w którymś z odcinków, kiedy pokażę twarz, nie? A tu byliśmy, byliśmy. No. No i jakby powiedzieć, że Brawl Stars mi się nie podoba. Jedna rzecz mi się nie podoba w Brawl Stars. Jedyna, jedyna rzecz, że się zbiera, no macie tu czterysta, a na przykład u Big Boxa byśmy zrobili sto dwadzieścia, a na przykład sto sześćdziesiąt byśmy dali Mega Boxa, a skrzynki co stuwa, o. A jak byłyby dziesięć gemów, no to proste pięćdziesiąt, a monety siedemdziesiąt pięć. Ja by to tak rozwiązał. Dobra, no to żegnajcie się w następnym odcinku. Będzie to jeden na jeden z kolegą. A jakbyście chcieli na Discorda wpaść i ze mną pograć, to jedynie popołudnie i wypada piątek i sobota. Odpada w tym tygodniu. Elo.